Przebiję IS-6. Chciałbym objechać. Zobaczcie, udało mi się go wykiwać. Siemanko, witajcie, bitw na żywo AMX CDC. No Name Without Name zaproponował, żebym zagrał mocarnym AMX-em CDC, który jest wyśmiewany przez praktycznie całą społeczność WOTA. Dlaczego? Dlatego, że to jest jeżdżący karton, który ma działo, które strzela za 240, tak jest. Ładujemy go tam po około 6 sekund, na zwykłych modułach 5,75. Jeszcze można niżej zejść na fioletach. Jest Lynx, strzelam i nie trafiam. Prędkość pocisku 1000 metrów na sekundę. Szkoda, że to nie weszło, ale tu był też daleki dystans. LT432 jest w standardowym krzaczku. Lynx pojechał sobie tam. My mamy górkę przejętą, nikt prawie że nie wjechał na górkę ze strony drużyny przeciwnej. Jest TS-54, będzie bokiem, ale po strzale pewnie zostanę wykryty. I znowu nie trafiam. Nie no, to jest jakiś hit, że tyle strzałów oddałem i nic nie trafiłem. Może Su-130, może nie. TS-54, wjeżdżają te czołgi, ale na nich bicia nie ma. Też nie wiem, jakichś powiedzmy 100% strzałów od boku. <laughs> No jak to nie wchodzi? Nic nie trafiam w ogóle, ale celność AMX CDC nie jest taka tragiczna na papierze. Ogólnie rzecz biorąc, to uważam, że AMX CDC powiedzmy ma całkiem, no może nie okej, ale no nie jest taki beznadziejny, jak każdy go opisuje. Trochę ta karykatura jego jest przerysowana. Wiadomo, że żaden słaby gracz na nim się nie odnajdzie, no bo ten czołg wymaga tego, żeby cały czas się gdzieś chować, wychylać, cofać, zmieniać pozycję, korzystać z mobilności, ale jak dla mnie to jest słaby czołg, wiadomo, żeby nie było, że go jakoś też nie wiadomo co o nim sądzę. Jednak porównując go do jakiegoś Musa, na przykład M48, tego Räumpanzer, ten ze spychaczem, czy inne tego typu pojazdy, Medy 8 tieru pilot, no to ja uważam, że AMX CDC aż taki beznadziejny nie jest i szczerze powiedziawszy, uważam, że nawet jest lepszy od tych czołgów. Jednak przyjęło się, że każdy hejtuje AMX CDC, wyśmiewa w wielu memach i stąd też taka opinia. Jednak też to są podstawy, no bo to jest jeżdżący karton, który, no jak widzicie, jest całkiem wielkiej sylwetki, jak na tego typu czołg, no i łatwo go trafić, przebić. Jak dostajecie spota, to od razu praktycznie tracicie punkty wytrzymałości, musicie być bardzo uważni. No i kurczę, cały czas oddaję już tyle strzałów w tej bitwie, nic mi nie wchodzi, nic nie trafiam. Nie wiem, czy to jest taka magia pierwszej bitwy, później będzie lepiej, czy nie, bo na razie w sumie to <laughs> jednak to jest jakiś jeden wielki mem. I chciałem troszeczkę wybronić tego AMX CDC wśród innych opinii, innych czołgów, ale no na razie to nie wiem, jak go wybronić, no bo ta pierwsza bitwa jest tragiczna. Zjadę sobie chyba w dół i może złapię kąt na T28, zaświeciłem BZ.
Nie wiem, czy ona mnie wykryje. Znaczy te wszystkie strzały, które oddaję, też nie są jakieś takie, powiedzmy, stuprocentowe. Ja widzę kawałki czołgów i na tej podstawie oddaję te strzały, no bo widzicie, że na bliski dystans nie ma żadnego sensu podjeżdżanie takim CDC-kiem, ale może zaraz złapię te 28. Akurat zniknął. Okej, dostał, ale ja zostałem spota. Tylko te 28 się na mnie odwraca, ja z przodu łatwo nie przebiję. Chciałbym go jakoś, nie wiem, objechać, coś zrobić. No 600 uszkodzeń, pierwsza bitwa to nie powala. Aha, pierwszy strzał Amorak. Bardzo często pada tutaj magazyn amunicyjny. Ja zjadę sobie tutaj od dołu, żeby nie zabrać kolejnego strzału. Okej, udało się. No i dobra, dobijam Obsydiana, bo to jest czołg na jeden strzał, który szybko ładuje, może zadać mi sporo uszkodzeń. I wyjeżdżam na to T832, będę go kasować. On odwraca wieżę, teraz Tornwag, spróbuję jakoś uciec, żeby nie zebrać. Czy mobilność mi na to pozwoli? Pozwoliła. Został Emil, a nawet go staranuję. Wiem, że to może nie być najlepsza decyzja, ale w sumie zadałem mu więcej z tego tarana, nie spodziewałem się. Jestem czołgiem średnim, a udało się jeszcze wyciągnąć 2000 uszkodzeń. No wynik tam czwarty w drużynie, raport szczegółowy, zarobkowo 64 tysiące, tak to się prezentuje bez tych misji i tak dalej. Lecimy dalej. Matchmaking z 9 poziomami. Ja chyba tu nie widzę żadnego innego rozwiązania, tylko podjechanie sobie w te krzaczki, celowanie się w czołgi, które tutaj będą się wychylać. Może ktoś tu, może ktoś będzie zjeżdżać. Tak się wychylam od czasu do czasu, sprawdzam to bardziej intensywnie. Liczę na to, że ktoś może właśnie tu się cofnie mi pod celownik, to bardzo często ma miejsce na tej mapie, ale jest GSR zjeżdżający w dół. No akurat ja mu nic nie zrobię, chyba że się gdzieś tu wychyli. Ale muszę być bardzo uważny, no bo po strzale od razu cofka. Te czołgi w ogóle wjechały na ten bunkier do środka. O, może Carnarvon teraz? Come on, zapraszam. Oho, jest TS5. Oddaję strzał, cofam, bo boję się, że ktoś mnie wykryje. Oho, widzicie? Bardzo warto być takim zachowawczym, czujnym, żeby w każdym momencie się schować, no bo gdybym stał sekundę dłużej, to prawdopodobnie coś bym zebrał. TS5 jest znowu bokiem, tyłem, Buras podjechał. Teraz nie chcę stać w krzaku od tej strony, bo spodziewam się, że ktoś strzeli na ślepo. Widział mnie, że ja tu jestem wykryty, więc bardzo prawdopodobne jest to, że jakiś niszczyciel stąd za kilka sekund strzeli w to samo miejsce, dlatego ja już nie jestem wychylony w tym krzaku, ja się wychylę z tego krzaka w momencie, kiedy będę mieć pewność, że mogę do kogoś strzelić. Jest Lywe, jest SHPTK. Ajajaj. Dobra, weszło, spoko. My wygraliśmy sobie na tym bunkrze i ja nie zostałem wykryty po strzale, więc fajnie ta 5-4 wycofała wszystkie czołgi, które mogły mnie zaświecić. Burask tutaj.
Może Buras mi wyjedzie pod celownik. T95 to ja nie ruszę, chyba że będzie tyłem, bokiem. A i tak nie przebito pancerza. No szkoda. Giesor tutaj. T95 może oddać strzał na ślepo. Bardzo dziwna bitwa, jak na tą bezpieczną przystań. Wyczyściliśmy środek, a tu mamy lwa, T95. Chyba T95 strzeliło nawet. Tak mi się wydaje, więc może spróbuję jakoś agresywnie się wychylić. Widzę, że SHPTK nie jest na pozycji. Jest Lywę, Lywę strzeliło. Jest Burask. Ja zjadę w dół, wejdę w pojedynek z tym Buraskiem i lwem. Może sprowokuję to, że jakiś sojusznik za mną pojedzie. Chowam się od T95, chowam się teraz od Buraski i mam tylko i wyłącznie lwa, który może do mnie strzelić, który jest plecami, który się poddaje. Ewentualnie T95 może bardzo mocno się wychylić, ale SHPTK zjeżdża na dół. Moim zdaniem raczej taka średnia decyzja, ale on ładuje heki, zobaczcie, jak mnie masakruje z heków. To jest ogromny minus AMX CDC. Na całe szczęście kolega raz nie trafił i ja go tu dobiję, ale widzieliście, on dwoma strzałami zrobił mi no, 800 uszkodzeń, no i zostały dwa czołgi. Warto żyć do samego końca tym CDC-kiem. Tak, jesteśmy takim niewinnym czołgiem, który może trochę tych uszkodzeń nakąsić w końcowym etapie bitwy. Zresztą sami widzieliście. O, to 9-5 tyłem, więc nie ma nic lepszego niż go objechać. Całkiem fajne zagranie to było, że nie wyjechałem mu frontalnie. On próbuje uciekać, ja sobie go przebijam z moim szarfuturem. Nic chyba tu więcej nie zrobi. T54 skoczyło. No i tu jest już sytuacja wyjaśniona. Znowu 2000 uszkodzeń, ale no trochę musiałem się napocić, żeby je zrobić. Zresztą w poprzedniej bitwie było podobnie i niestety cały czas na takim pełnym skupieniu uważam, trzeba grać tym AMX-em CDC i to jest spory minus. Jakbym grał jakimś, nie wiem, czołgiem ciężkim, typu Skoda czy coś, to mogę mieć chwilę takiej nieuwagi. Tak tutaj każda taka jedna nieuwaga to jest od razu praktycznie garaż i zostało samo T103. Trochę jeszcze więcej tych uszkodzeń zrobiłem, ale mu nic raczej nie zadam. O, nawet odznaka pierwszej klasy. Może uda się wbić odznakę mistrzowską na tym odcinku. Pierwszy exp, więc fajnie to było rozegrane szczegółowo, 78 tysięcy. Ósemeczki, Bulldog podjeżdża agresywnie, więc chciałbym go wykorzystać, to znaczy w sumie grać z nim razem, to znaczy on mi kogoś zaświeci, ja się wceluję, oddam strzał za 229. Gdybym był takim skorpionem, to już jest bomba za 500 praktycznie. Bulldoga nie ma. Nie będę kombinować, bo nie pamiętam, czy żarówka mi się zaświeciła, czy nie, czy mam spota, czy nie. Teraz prawdopodobnie już tego spota nie mam. Jest STRV, ale tu już chyba nic nie zrobię. To jest taki przykład pokazujący wam, dlaczego te średnie uszkodzenia na strzał są ważne, bo często w bitwach mamy takie sytuacje, gdzie wychylamy się i oddajemy ten jeden strzał. No i dlatego to podkreślam, że takim CDC-kiem mam ten śmieszny strzał za 229, a prawdopodobnie innymi czołgami z większą alfą miałbym o wiele więcej uszkodzeń. Ale też wiadomo, trzeba trafić z takiego dystansu. CDC nie ma takiego tragicznego działa, jakiego widzieliście, jak to widzieliście w pierwszej bitwie.
To też na to zwracam uwagę. Joch będzie wyciągany przez... Oj, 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 zapędziłem się. Widzicie to? Chwila nieuwagi, od razu dwie buły. Chciałem dać jakoś wsparcie temu Jochowi i najlepszym zagraniem będzie podjechanie za ten kamień i stąd dawanie mu wsparcia. Nie pomyślałem o tym, to było trochę głupie. Nie wiem, czy jestem wykryty. Chyba nie. Po strzale też nie będę, bo był krzaczek. Dałem mu gąskę, fajnie bardzo, ale to tyle. Zapomniałem o tej pozycji, że tutaj powinien się wychylić, żeby dać wsparcie Jochowi. Na przyszłość będę wiedzieć. Warto sobie przypominać te niektóre miejscówki. Progetto się wychyla i dostał znowu. Nasze czołgi ciężkie, no muszą wygrać. Wiem, że na Progetto jest na samej górce, więc może oddam kilka strzałów na ślepo w tę lokalizację. Może uda mi się go trafić gdzieś, bo tu już myślę, że te czołgi się nie będą wychylać. Możecie sprawdzić po bitwie, czy udało mi się kogoś trafić, przebić. Może ktoś będzie bardziej tutaj, przy czerwonej linii. Na środku trochę przeciwnik nas podjeżdża tam. Czołgi ciężkie całkiem dobrze się mają. O, wychylający się obsydian. Ładuję złoto na niego. W ogóle jest 2-4, więc myślałem przez chwilę, czy by nie podjechać, ale wstrzymuję się, bo zobaczcie, że nasz IS-6 i Joch nie mają dużo HP. Obsydian może ich powyciągać. I niestety on się wychyla pod takim kątem, że ja ze złota, mając 259 penetracji, nie mogę mu nic zrobić. O, teraz mi weszło, ale były trzy rykoszety. Idzie jest Progetto, Progetto wyciąga Jocha. Aj, dobrze, dobrze Progetto padło. Szukam tego obsydiana, niestety nic. No, Progetto rozwaliło ISA 6. Ja nie przebiłem obsydiana, no i został on sam. Aj, nasze czołgi ciężkie padły i ta strona nie jest wygrana. Chyba odpuszczę i pojadę na drugą stronę jakoś, albo na środek, bo tutaj nie widzę za dużo możliwości niestety. Nie ma czołgów lekkich, więc tu nikt mnie nie powinien zaświecić przejeżdżając przez środek, ale widzicie to, że my przegrywamy minus 3000 HP. No i tutaj przeciwnik też będzie pewnie odbijać tę stronę i wygra. Mamy tylko Kari w tej pozycji. Szukam przestrzału na ISA 3, ale on się zawsze chowa. Jak mogę złapać ten kąt na niego. Oj, tu nie wygląda dobrze to wszystko. Może pojadę sobie za ten kamień i stąd dam jakieś wsparcie mojemu obsydianowi. Jest obsydian, który mnie wykrył i ja muszę poczekać. Muszę poczekać na pewno, aż zniknę, bo nie wiem, czy coś tam z tyłu jeszcze nie jest celowane na mnie. Załaduję złoto na obsydiana, Isu będzie przejeżdżać, to Isu mi coś pokaże. Strzał na ślepo poleciał w moją stronę. Nie, może ktoś tu będzie. Jakaś T3 czwórka albo lis.
Dobra, spróbuję się wychylić bardziej na tego lisa. On tutaj może być. Oddam strzał na ślepo, to nie weszło na pewno. Okej, no nie wiemy, co z drugą stroną, czy przeciwnik tam podjeżdża, czy nie podjeżdża. Nie mamy też za bardzo informacji na środku, tu Isów i lis jest ok, to coś już to wiemy. Zobaczę, co tu się dzieje, czy ktoś tutaj nie podjechał. No ale informacji brak, tam są trzy czołgi w jednym miejscu. Nasz Schwachpanzer podjeżdża, tylko że on może zostać zaskoczony z lewej strony. Z lewej strony tak mogą go podjechać i on wtedy niestety, ale zginie. Jak chcę tutaj patrzeć na środek, bo nie wiem, co te niszczyciele zrobią. O, i zostałem wykryty, jest obsydian i jest niszczyciel, który podjeżdżał środkiem. Trochę informacji zebraliśmy dla drużyny, żeby nie zostać zaskoczonym. Spróbuję wykorzystać skałki i wychylę się na obsydiana. Tylko jednocześnie muszę trochę uważać na AMX-AC, który może mnie zaświecić. Ale i w drugą stronę to zadziała, to znaczy ja też go zaświecę. O, i nie trafiłem. Szkoda. Mało brakowało. Tu też nie mogę strzelić, więc obsydian. <laughs> No i znowu nie trafiłem. Celuję, ale nic tutaj nie wychodzi. Spróbuję jakoś dobić tego AMX-AC. Wow, fajnie go Kari spunktowało za 500 ponad. Spróbuję dobić AMX-AC, ale go nie widzę. A ja sam dostałem spota, od razu dwie buły. STRV wcelowany, lis wcelowany gdzieś. W ogóle lis jest tutaj chyba przejechał, tak jest. Więc poczekam jeszcze kilka sekund. O, jest lis, lisa nie ma. Czuję się tak bezużyteczny w tej bitwie, że to jest niepojęte. Myślałem, że będzie jakiś fajny wyciąg dzięki mnie, ale tak naprawdę to ja dużo nie daję drużynie. O, STRV, skupiam celownik bokiem, może za 0, okej, dałem mu gąskę chociaż. AMX-AC i Skorpion, dobra, jadę po tego AMX-AC, no nawet nie zdążyłem. No to przejadę się środkiem. Jest jeszcze Progetto, które nie było wykryte. Może mieć full HP. Tam oddawałem kilka strzałów na ślepo w jego stronę. Nie wiem, co ze Skorpionem. Czy mam spota tu? Nie mam spota, więc jadę głębiej. Nie wiem, co z Progetto. No dobra, spróbuję tutaj się wychylić z tych krzaczków. Znalazłem Skorpiona, witam, żegnam. 1 HP. Nie będzie sprog i on wie, gdzie ja jestem. On wcześniej był po tej lewej stronie. Może się cofnął już defensywnie na pozycję wokół bazy, a może cały czas tu stoi. No jestem na jeden strzał. No i pytanie, gdzie on jest? Skąd mnie zaświecił? Bo tego nie jestem pewien. Możliwe, że on nadal tu stoi. Może go wyrzuciło albo coś?
A jednak nie. On jednak jest tu, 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 tu. O, chyba jeden strzał oddałem na ślepo za 251 w tego gościa, coś weszło. No, wynik taki sobie mocno. Klasztor, wjadę sobie na środek, trochę tak w drugie tempo, ale zajmę tę kluczową pozycję, bo stąd będzie fajny przestrzał, na pewno wiele możliwości. Chciałem przekazać ciekawą informację, ponieważ od wczoraj Twitch zmienił regulamin i teraz będę mógł transmitować w tym samym momencie na Twitchu, jak i na YouTubie, dlatego spodziewajcie się streamów na platformie YouTube. Już od wczoraj była taka testowa transmisja, mogliście tam zobaczyć, jak gramy sobie Mirnego, a potem FIFA, bo umówiłem się, że gramy w FIFA akurat, ale Wocik oczywiście głównie będzie streamowany, więc zapraszam Was serdecznie na moje live'y już też na platformie YouTube. Jeszcze dopowiem, bo wiele razy o tym wspominam, wcześniej nie można było transmitować w tym samym momencie, będąc partnerem Twitcha na YouTubie. Było to zakazane przez Twitcha, taki był kontrakt i wiem, że będziecie pytać, pisać, że Multi tak wcześniej robił, czy inni streamerzy. Nie wiem, ja tak robiłem i dostawałem ostrzeżenia według kontraktu, który ja miałem z Twitchem, ja tego robić nie mogłem, dlatego wcześniej nie było streamów w tym samym momencie, ale teraz już będą, więc taka krótka informacja. A ja wracam do bitwy i przejadę sobie tutaj, żeby złapać przestrzał na ISA 3 i Obsydiana. Interesują mnie najbardziej te dwa czołgi, ale też widzę, że Pantera była po prawej. Nie wiem, może ją jakoś wykryję, wychylając się tu. Okej, nie. Lynx tam ma spota. Ogólnie przegrywamy i trzeba się skupić, trzeba też uważać, bo nie wiem, czy ta Pantera mnie nie będzie wyciągać, czy jakieś inne czołgi. Chciałem mieć przestrzał na tego ISA 3 Obsydiana, myślałem, że te czołgi będą się cofać. One powinny się cofać, tak patrząc na to, ile my mamy czołgów po lewej stronie, no to logiczne jest to, że ten Obsydian i IS-3 się tu mi wycofają pod celownik. No i dobra, Obsydian wyjechał, dostał. Na RHM bicia nie mam, tylko ja mam spota i boję się, że ktoś mi tutaj huknie, jakaś pantera odda magazynek we mnie czy coś. <clears throat> Nasz Alpine Tiger w ogóle odwrócił uwagę. Czy IS-3 tu pokaże się? No, o, dostał w ogóle, nie wiem jakim cudem, ale dostał. Druga strona, trzeba też się wrócić i tam Obsydian T832 są czołgi, na które trzeba zwrócić uwagę. Wychyliłem się może... O, widzicie, jest Lynx, dostał. Już teraz chcę skupić uwagę właśnie na Obsydian. Chociaż T28 prototyp, nie będę mieć bicia. Nasze Progetto jest w dobrej pozycji. Nie wiem co z RHM-em, ale i tak spróbuję przejechać sobie tutaj. Niestety zebrałem. Wiem, że to może być trochę zaskakujące, ale uważam, że stąd będę mieć naprawdę dobry przestrzał na Obsydiana, na 110.
Której nie przebiłem. Obsydian od boku. Muszę go dobić. Nawet od tyłu. Dobra, wchodzi. No i teraz jest ta 110, która jest bokiem. Dobrze, dostaję raz. Tam będąc na środku, na tym klasztorze nie miałbym tego przestrzału, a tu jak widzicie, kosztem tego, że raz zebrałem od Borsiga, mam pozycję, w której mogę cały czas strzelać i korzystać z przeładowania tego działa i skutecznie robić tą 110, odesłać ją do garażu. Moim zdaniem to była dobra decyzja, taka nieoczywista, ale fajna, przemyślana. Teraz niestety RH może do mnie strzelić, ale zobaczcie, szybko, jak struś pędzi wiatr, przejechałem mu przed celownikiem, nie był na to gotowy i jadę po KW5. Mam ISA 6 za sobą, chyba to już jest taki etap bitwy, gdzie mogę włączyć się i zebrać coś, jakieś uszkodzenia. Szkoda, że znowu magazyn amunicyjny. KW5 ma dużo HP, czekam aż teraz może odwróci się na Progetto najlepiej. Chociaż nie wiadomo, co ona zrobi. O, odwraca się na Progetto. Progetto na pewno nie skończy KW5. KW5 strzeliła. Tylko teraz nie dać się jakoś staranować. Celuję w ten cycek R2-D2. Dobra, skupiam znowu celownik. Jestem na jeden strzał. No i co? Przebiję IS-6. Chciałbym objechać. Zobaczcie, udało mi się go wykiwać. Nie zdążył i go jeszcze skończyłem. RHM strzeli czy nie strzeli? No zapraszam do strzału. Dobra, RHM strzelił. Ja go przebiłem. Teraz załadowałem pocisk odłamkowo burzący, żeby może go rozwalić jednym strzałem. Tak jest, to była też bardzo sprytna decyzja w tej bitwie. Ogólnie dużo takich fajnych zagrań, uważam, nietypowych. IS-6 strzelił. Ja ładuję złoto na ISA 6, żeby mieć tam pewność. Tam ma na plecach Lisa, ale IS-6 już przeładował. On strzelił i niestety, ale zablokowałem się. Ten BZ mnie zablokowała wrak jej. Liczyłem na odznakę mistrzowską As pancerny. Szkoda, nie udało się. Jest pierwszej klasy. Pewien niedosyt jest, bo ta bitwa naprawdę była fajna. Szkoda, że nie trwała dłużej, ale zagram jeszcze jedną dla widza bonusową. Kopalnie, losowanie z ósemkami, nie wjeżdżam na górkę. Nawet nie próbuję jeszcze, pierwszy strzał nie skończył się dobrze. Jest pojedynek Batchat kontra T44-100, raczej to wygra T44-100. Znowu nie przebijam, poleciało to w wieżę. Kari podjechało. Nie, ja już nie kombinuję nic na środku, wolę pojechać do miasta, tylko muszę bardzo, bardzo uważać, bo przeciwnik niestety ma kontrolę nad górką. Oj, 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 tu dojechał Obsydian, jest pojedynek Obsydian kontra Obsydian, ale ja już pomagam, chowam się od górki, żeby nie zebrać tego jakoś nic. Od razu tu przejeżdżam, więc powinniśmy go skasować. Szkoda, że on do mnie już strzela. KPZ dojeżdża. Trzeba dobić go jak najszybciej i odwraca się na KPZ-a. Tylko chciałbym nie zbierać wszystkich uszkodzeń.
No i niestety wszystko na to wskazuje, że... O, odbiłem coś. Odbiłem pierwszy strzał. Niesamowite. Chyba na tym odcinku pierwszy strzał, jaki odbiłem. Wiem, że mi napiszecie zaraz, że ktoś zrobił z was stalową ścianę na AMX CDC. Wiem, że jest to możliwe, oczywiście. Ale ja jestem i tak w szoku, że odbiłem. Bo nie spodziewałem się tego. Okej, no coś zrobiłem. Wyczyściliśmy praktycznie dwa czołgi. Teraz przestrzał na górkę. Zrobiłem fraga na T4400, bardzo ważny. Jestem wykryty, KPZ na jeden strzał, nie ma go. No mimo wszystko, patrząc na to, że jakie mamy pozycje, to i tak uważam, że mega dobrze to wygląda. Skorpion się cofa. Czy może być jakiś niszczyciel? Chyba nie za bardzo. No teraz jest problem, że nie wiemy, co zrobić, bo Somuła głębiej nie wiedzie, bo niszczyciele oraz górka kontrują. A AMX-M4 tam został rozwalony. Pytanie, powinien się wcelować w to miejsce. To zrobiłem, ale... KW5 mi wypłaciła bułę. Spory problem, niestety. Mają lighta i przez to, że mieli tego lighta, to mnie wcześniej zobaczył. Aha. I Arto dobiła na ślepo. <laughs> No nie było to najlepsze zakończenie tego odcinka, ale cóż, też chyba i dobre podsumowanie, no bo artylerię masakrują tego CDC-ka. Zresztą sami to widzieliście przed chwilą. To był AMX CDC, ogólnie nie polecam, bardzo trudny czołg w grze, nie jest aż tak beznadziejny, jak każdy go opisuje, według mnie, no ale jakby to nie jest czołg też jakiś dobry, bardzo dobry, jest poniżej przeciętnej, jeden taki no słabiak, ale może nie aż tak beznadziejny. Dziękuję wam za odcinek, do zobaczenia na kolejnych czy streamach już, trzymajcie się, miłego dnia, weekendu, siema, ja się z wami żegnam, to elo.